No cześć, z tamtego konta wszystkie filmiki zostały usunięte, tak jak pewnie już zdążyliście to zauważyć. Założyłam sobie nowe konto, ponieważ na tym koncie mam zamiar być taka bardziej prawdziwa, tak jakby to Wam powiedzieć. I w tym filmiku pokażę Wam coś o sobie ogólnie, tak? Kim jestem i takie moje ciekawostki po prostu. Więc ja się tak naprawdę nazywam Julia Głowacka i mieszkam pod Warszawą. Nie mam 14 lat, mam trochę mniej. To nie jest 13 ani 11, więc możecie się domyśleć. I interesuję się muzyką, bardzo lubię śpiewać i gram na gitarze. Będą przeważnie na tym koncie takie filmiki. Taka moja ciekawostka to jest to, że bardzo lubię Supermana i może nawet to widać, ponieważ mam taki paseczek i on tu ma taką klamerkę. I bardzo lubię trampki za kostkę, szczególnie z Lee Coopera. One wyglądają tak. I bardzo w ogóle lubię się ubierać. Znaczy ja mam różne style. Nie jest to tak, że ja mam jeden styl, tylko mam różne. Na przykład teraz ubrana jestem w sukienkę w jakieś tam kwiatki, ale czasami też się ubieram w jakieś rurki, bluzę i właśnie jakieś tego typu trampki. Te akurat kupiłam w Sports Direccie. One jakieś takie. Pasek też kupiłam w Sports Direccie. No i bardzo lubię też okulary, zwłaszcza takie nerdy, bardzo lubię. I bardzo lubię też ogólnie nagrywać filmiki, żeby dzielić się po prostu z ludźmi tym, co się dzieje u mnie. Bardzo lubię też Arianę Grande i ona jest moją idolką od 10 marca 2013 roku. I należy do fandomu Arianators. Więc to by było tak tyle o mnie, a o tym, co lubię, o takich moje 20 faktów o mnie, no to będzie oczywiście w kolejnym filmiku. No dobra, no do zobaczenia następnym razem. Cześć!